Dzień dobry, moi kochani, witajcie w ten przepiękny niedzielny wieczór. Mam nadzieję, że wasz weekend minął bardzo spokojnie, bardzo miło, bardzo wesoło i nie wiem, śnieżnie. Macie w ogóle śnieg za oknem, bo tutaj we Wrocławiu wszystko jest kuźwa bielutkie, zasypane i fajne. Dopóki nie musicie gdzieś jechać autem i go odśnieżać o 6 rano. Kiedy jest zimno i wam się jajeczka trzęsą. Zostawcie łapkę w górę, co? <laughs> Podbijajmy zasięgi. Teraz będę was prosił kuźwa na każdym odcinku o łapkę w górę, bo te zasięgi, no wiecie sami jakie są. W gruncie rzeczy, ty teleselek, no to ty sobie zgarniesz armię. Znaczy może się uda wybronić, słuchajcie, w ogóle w tamtym zamku na południu. A, nie zdobyłem tej kopalni kryształów tam. Dobra, nieważne. Aha, tylko bo to tutaj przyszedłeś serio? Jakby, okej, rozumiem, że nie jesteś w stanie już zdobyć. Dobra, Telesek, ty i tak sobie zgarniesz armię, jaką tutaj mamy. W gruncie rzeczy, sprzedaj kuźwa wszystko. Mamy dochód, mamy dochód. Kryszteksa też mamy całkiem spory dochód, zaraz będziemy mieć jeszcze większy. To sprzedaj, to sprzedaj. Tego trochę też możesz sprzedać, tego trochę też możesz sprzedać. Rekrutuj wszystko, co masz. Bierz wszystko, co masz. No masz tutaj naprawdę porządną armię, chłopie. Masz tutaj naprawdę porządną armię, więc idziesz teraz tutaj. Ty, kuniaku, dropuj się tutaj. No kontynuujemy sobie czyszczenie tej mapki, nie? Kontynuujemy sobie zdecydowanie czyszczenie tej mapki. Mamy jeszcze 32 tysiące, wow, no to żeśmy faktycznie się ładnie wyprzedali. No ty się tutaj zetkuj. Teraz tak, inaczej, ty wejdź sobie już na statek. Laseczka stąd ci przekaże armię zaraz, chociaż może już będzie w stanie ci przekazać tę armię. Aha, bo tu już, aha, bo tu masz wszystko wyrekrutowane. Dobra, no to przekażę już jej tę armię. Pewnie, że tak. Miejcie, wiecie, wymienione, o, w ten sposób. Miejmy tutaj naprawdę mocne dwie armie, którymi sobie tam po prostu staniemy pod jego zamkiem gdzieś i tyle, nie? Po to oboma zamkami sobie staniemy, czekamy aż tam kuniak przyleci. To już takie rzeczy mogę sobie nadrobić już poza nagrywkami, wiecie o co chodzi. Kwestia taka, że żeby po prostu powbijać kuniakiem jak największe levele, żeby to teraz on tutaj się pobił z tym wszystkim, z tym całym tałatajstwem, jakie jest. Serio? Takie rzeczy chcesz robić? Dobra, to zróbmy to inaczej. Podbij tutaj, bo ja nie wiem, czy jestem w stanie zrobić to na tyle dobrze, żeby już opróżnić tę wyspę tutaj. A może się uda. Mamy... Ojej, słaby artefakt. Coś mi FPS spadają, słuchajcie, nie wiem, czy wy to widzicie, mam nadzieję, że nie. Straszliwy atak, tak, jest nam potrzebny, dokładnie, fantastycznie. Dobra, może się uda, słuchajcie, może się uda ogarnąć jeszcze... Te gobliny to ja tracę non stop, nie? Może się uda jeszcze ogarnąć wbicie na statek w tej turze. Aj, nie uda się. No dobra, ale zobaczymy, co on tutaj będzie wymyślał dalej, nie? Czy on tutaj cokolwiek jeszcze sensownego jest w stanie wymyślić, czy to jest już raczej jego rychły koniec. Rychupeja solówka.
No podbij tutaj. Ty wbijaj na statek, jak nie, to ty się tam zajmiesz chłopkiem. To też na luzaczku, nie? To też na luzaczku totalnym. O, i tutaj masz naprawdę kolejną porządną armię, którą będziemy mogli sobie tam stanąć mu pod zamkiem i tyle. I przypilnować tego, żeby on z tego zamku po prostu dupy nie ruszył, a na sam koniec kuniakiem sobie zbierzemy tę całą armię, której mamy już naprawdę sporo, jak widzicie. Na trzech bohaterach w sumie mamy naprawdę duże armię, więc to jest naprawdę luźno. No Kuniak już sądzę, że ty w tym momencie by porobił sobie wszystko absolutnie sam. No ale jeszcze, dajmy sobie czasu, nie? Dajmy sobie czasu, ja chcę tego ulta bardzo wbić, nie? I jak się wkurzę, to go wbijemy w ten sposób, że po prostu pójdę do mentora pamięci, nie? Natomiast nie muszę tego robić. Serio? Dobrze, no jak chcesz się w ten sposób bawić, to proszę bardzo, no. Już cię mamy tak jakby, bo jeśli będziesz szedł tutaj dalej, no to cię tym telsekiem złapiemy, nie? Jeśli jednak skusisz się na to, żeby wrócić na statek, no to cię kuniak złapie, więc no... Przesrałeś sobie to, kolego, przesrałeś to sobie. No ale trudno. Whatever, nie? Whatever. O, tu jest jeszcze drzewko kolejne. Fantastycznie, fantastycznie. Dobrze, że ono tutaj jest. Dobrze o tym wiedzieć, że ono tutaj jest, nie? Fenomenalnie wręcz o tym wiedzieć. No, panie niebieski, no już jesteś ostatnim graczem tutaj. No dobra, no. Obsrałeś się. No, mam nadzieję, że cię kuniakiem jeszcze złapię, bo jednak to będą expiki dla mnie. Więc podbijemy tutaj. Ej, nie byliśmy tutaj w tym więzieniu, nie? Nie byliśmy w tym więzieniu. Dobra, stań gdzieś tutaj. A ty dalej śmigasz. Ty dalej śmigasz, odkrywasz, co tutaj się dzieje. Dobra, tu mamy jakiś drop point już. Okej, tutaj już mamy parę rzeczy. Dobra, pozgarniaj te wszystkie pierdółki tutaj. O! To wygląda na jakiś side questik. To tutaj też sobie to porobimy. Przynajmniej mam nadzieję, że to porobimy. No i pójdźmy dalej, odkrywajmy, co się tutaj dzieje. Oddajmy turkę, zobaczymy, co pan niebieski tutaj kombinuje. Dobra, kuniak nie złapie ten. Kuniak nie złapie jednak expów na tobie, szkoda. Chociaż dropnęliśmy się, nie? Jak nie złapię, jak złapię. Fantastycznie. <laughs> Dobra, spoko. Mamy kajdany wojny, nie? Przypominam, więc to jest fenomenalna sprawa przy gnojeniu takich gałganów. Okej. W gruncie rzeczy podejdźmy sobie tutaj. Ty zajmiesz mu tutaj kopalnię. Kuniak sobie jeszcze troszkę armii dorzuci, bo czemu nie? Bo może. A jak sobie trochę dorzuci jeszcze, to mamy tutaj tę wysepkę do wyczyszczenia. Tutaj wyczyściłem sobie, mamy tę wysepkę do wyczyszczenia. No i może skierujemy się w tym kierunku. Tutaj się trochę z tym pobawimy. O, tu są jakieś smoczki. No, tutaj się z tym trochę pobawimy. I na sam koniec znajdziemy sobie ten kielich gromu. Tak, bo kielich gromu kończy misję, tak?
Kapitalny.
Coś gadał? Nie chyba. Znajdź Kielich Gromu, zniszcz Imperium, flotę Imperium, Kurniak musi przeżyć, dobra. A, bo my tutaj mamy jakieś chyba ograniczenie czasowe, nie? Zresztą chyba po którymś miesiącu oni tam przypływają do nas. Mamy póki co miesiąc trzeci, nie wiem, czy to nie w czwartym miesiącu oni teraz nie przypływają. Czekajcie, naprawię sobie kamerkę. Czy naprawię? Poprawię sobie. Zsynchronizuję ją, bo ona zawsze gdzieś tam się desynchronizuje w trakcie nagrywania. Nie wiem czemu, ale tak jest. Dobra. Wracamy, oddajmy tureczkę. I będziemy patrzeć, co tutaj się dzieje. No kolejny gałgan wychodzi, przyzywa sobie okręt, spoko. To jest znowu ta Elaine, nie? Spoko, staniemy ci tam zaraz po prostu i tyle. Na tym się skończy twoje gałganienie mi tutaj. Śmigaj tu. Będziemy tutaj mieli no mamy przepłynięcie, to w ogóle na luzaczku, nie? Ta Elaine ma tutaj jakąś tygodniówkę, to ja ją mogę co tydzień tutaj klepać, to jest dla mnie żaden problem, absolutnie żaden problem to dla mnie jest. Dobra, talizmanów nie możemy... Ej, możemy więcej, mamy tam portale, fantastycznie, buduj to. Myślałem, że nie możemy mieć więcej talizmanów. Aha, bo jakby robiłem sobie talizmany, to miałem jeszcze niskie levele, no tak. To wiele wyjaśnia, nie? Dobra, spoko. To w sumie chodź tu. Ale twój tam portal to i tak będzie działał do tego miasta, nie? No dobra. Śmigaj tam. Ty, zbieraj to. I śmigaj tutaj. Spoko. Tureczka, miniatureczka oddajemy. A i tu był mentor, mogłem jeszcze z mentora od razu skorzystać, no ale już tam mniejsza o większość, nie? Już naprawdę tam nie jest to istotne jakkolwiek. Dobra, płyń prosto. Okej, tu jest jeszcze jakiś ten skarb do zgarnięcia. Skarb kibica. Płyń tu. Tu się jakieś matronki zrespiły. O, tu się smoczki zrespiły, okej. To też przyjemnie, nie powiem, że nie. No a ty płyń tutaj. Po prostu się z nim tutaj rozprawimy i na tym się zakończy jego żywot. Płyń tu. Tak, z tymi smoczkami się pobijemy, zgarniemy sobie jeszcze troszeczkę armii. No, to już jest, widzicie, takie na spokojnie przeklikiwanie tego wszystkiego. Aż mi tutaj, kurczę, naprawdę FPS-y spadają w trakcie gry. Jest to martwiące. No, ale widzicie, to już jest naprawdę na totalnym luzaczku przeklikiwanie sobie tego wszystkiego, co się tutaj dzieje. Jakby ten kryzys, który był, mamy zażegnany i to jest dla mnie najważniejsze. Co to jest w tym zamku w ogóle? Nic tutaj nie ma. Nic tu nie ma, więc luz. Ten kryzys, który mieliśmy, jest zażegnany i to jest dla mnie najważniejsze. I mam nadzieję, że tak już pozostanie, nie? Dobra, Elaine znowu ucieka, niech sobie ucieka. Nie boli mnie to, absolutnie. Słuchajcie, no po prostu za poprzednim razem, jak sobie graliśmy, to za pierwszym razem, jak podchodziliśmy do Kielicha Gromu, no to po prostu sporo błędów popełniłem, słuchajcie, których gdzieś tam nie musiałem popełniać wcale, a jednak one się pojawiły. I wydaje mi się, że no tutaj, no nie wiem, za długo na przykład czekałem tutaj na tej wyspie, jak teraz miałem te podejście sam do tej mapy, To słuchajcie, wziąłem sobie szybki rush właśnie tam w podziemia. Też przyznam się, że parę razy próbowałem <laughs> resetować mapkę, żeby mi tutaj siadła dobra umiejętność. Ostatecznie chodziło mi o atak, no i atak mi siadł na dzień dobry z tej chatki wiedźmy, więc to też na pewno ułatwiło grę. Było parę rzeczy, które gdzieś tutaj, tak wiecie, mimochodem starałem się poprawić i naprawić, no i mi się udało. No i widzicie, że teraz już mamy na luzaczku to wszystko porobione.
Uniaku, wodzu naszego ludu, moje życie jest twoim życiem. Chodź z nami, znajdziesz radość bitwy i lepsze jedzenie niż w więzieniu.
Okej, on tam coś nam pokazuje. Ej, on ma 20 poziom. Dresser Wyvern, okej. Ej, on jest w gruncie rzeczy mega zajebistym chłopem. <laughs> Okej. No ale nie jest nam do niczego już potrzebny, nie? Nie potrzebujemy go. Jakbym go faktycznie dorwał wcześniej, no to to by było, słuchajcie, mega zajebiste. Jakbym go faktycznie dorwał wcześniej, no to by było mega, mega zajebiste. No ale go nie dorwałem szybciej, więc ciul w to, nie? Nieważne, ważne, że go zdobyliśmy. O, ale straty. Czemu takie duże straty nam tutaj wyszły? Nie wiem. Najważniejsze, że go mamy, także sobie tę mapkę już widzicie, czyścimy w ogóle totalnie do totalnego zera. I tyle, nie? I tyle. Dawaj mi przyzwanie okrętu. Złapiemy sobie kolejną wysepkę. Nie tą akurat. Chociaż w gruncie rzeczy stąd też możemy jeszcze z armią wyjść, bo jeśli ona tam będzie stała, to mi to nic nie zmieni. No, wyjdziemy sobie z tą armią tutaj, nie tu. Tu. Gubię się w tych zamkach, za dużo ich jest. <laughs> A może rozbudujemy sobie je? Po co w sumie? Nie ma sensu, nie ma co, dobra, nie tracimy czasu, buduj łódź. Podejdziesz, podrzucisz tej armii trochę ile masz. Ty, wsiadaj na statek, też gdzieś tam już sobie staniesz u chłopa pod bramami. U Pana Boga pod bramą, tak możemy powiedzieć. I tyle, nie? I tyle. On już tutaj nawet się nie stara, widzę, robić jakichś gównianych bohaterów czy coś, więc... Tydzień zniedołężnienia, okej. To przykre. Jesteśmy zniedołężniali, ale okej. Tak, ty, podpłyń mnie gdzieś tu. Spoko. Kuniaczku. Będziesz płynął tutaj. Okej, dobra, stój. Laseczko tytoniowa. Przekaż mu to, co masz do przekazania. 130 wpierdoli, słuchajcie. To jest naprawdę już konkret, nie? To jest naprawdę siła, której nie jesteście w stanie powstrzymać. Już te 20 cyklopów to jest chuj. Bądźmy szczerzy, 20 cyklopów przy 120 wpierdolach. 20 cyklopów to jest chuj. Nie ukrywajmy tego. A jeszcze więcej dorzucimy zaraz, bo tutaj mamy kolejny zamek, nie? A co w ogóle daje tydzień zniedołężnienia? Ojej.
Mamy osłabione jednostki. No, chuj tam. No, jeszcze gobliny tutaj przychodzą codziennie. W ogóle to jest kurwa. Tutaj w sumie nie byłem po okrzyki, więc może warto byłoby tam zajść. Ty płyń tam dalej. No i zaraz już tylko kuniakiem będziemy się tutaj potrzebowali poruszać. To jest też fajne, nie? Że już nie będziemy potrzebowali też innych bohaterów, po prostu ich sobie zetkujemy, a kuniakiem będziemy się tutaj poruszać już swobodnie po tej mapie bez w ogóle żadnych problemów, nie? Tak, ciebie schowam do zamku od razu. 206 tysięcy złota mamy, naprawdę. No fajnie jest. <laughs> Jest wpyte, nie? Uj, walka z tytanami będzie ciekawa. Okej. Tak, budowanko. Znaczy budowanko, rekrutowanko raczej. 30, 150 pierdoli. Ła, kurwa. Będziemy niszczyć cyce. Tak, git. Tych pierunków to sobie możemy w ogóle teraz, wiecie, tak paluszkiem stryknąć i sobie będą zdychać. Rakszaski ci to też jest light. Nawet nie musimy tego jakoś mega grać. Możemy sobie już stracić tutaj trochę tego. Nie mam bladego pojęcia, czemu tak gra tak klatkuje. Jest to martwiące. Pokazało mi te skrzynie wtedy, nie? Więc tutaj też będziemy musieli sobie dopłynąć. I jestem bardzo ciekaw, co tam będzie w tej skrzyni. Mam nadzieję, że coś ciekawego, coś fajnego. Na pewno nie kielich gromu, bo kielich gromu będzie w tych niebieskich skrzynkach, które były nam pokazane wcześniej przez tego proroka, nie? Gdzieś tutaj może, tutaj, tutaj to nie, ale tutaj, o, tam też trzeba będzie popłynąć, bo dopłynięcie tam będzie nas chyba tutaj przenosić, no. A tu są kolejne levele, no i to jest fajną rzeczą, nie? W sumie zróbmy tylko tak, żeby dojść do skrzynek. O właśnie, po XPK, bo XP jest przydatny, 1500, fajnie, dajesz. Pancerz ten akurat będzie chyba lepszy niż ta zbroja zapomnianego bohatera, którą mamy aktualnie na sobie. I kajdany wojny też już chyba możemy ściągnąć w gruncie rzeczy, nie? Bo już nie będziemy się za bardzo bić z przeciwnikami takimi, wiecie jakimi. Tak, ja wolę o jeden szczęścia, o jeden wiedzy sobie podbić, niż o dwa szczęścia. Co to daje? Zdecydowanie. Dawaj to. Sandały błogosławionych też sobie jeszcze możemy zostawić, bo sobie nic z niego nie mamy. Jakiś pierścionek fajny jeszcze mamy? Nie mamy. Coś na czachę mamy? Nie mamy. To możemy sobie założyć. Dobra. Tu jest jeszcze jakiś truposz, spoko. Tutaj jest jeszcze coś. No mamy tu jeszcze parę rzeczy do poczyszczenia, więc wydaje mi się, że to nie będzie ostatni odcinek, ale następny odcinek za tydzień będzie już ostatni. Więc, żebym ja, słuchajcie, wiedział, bo ja zazwyczaj weekendowe odcinki nagrywam jeden po drugim. Pod rząd sobie nagrywam. Więc, moi kochani, jeśli już oglądacie, to ja mam do was teraz ogromną prośbę. Dajcie znać, jaki następny scenariusz mamy zagrać. Chyba został nam ostatni tutaj, nie?
Ojej, ale mnie przeorają. Dobra, trudno. Chyba został nam ostatni scenariusz w Dzikich Hordach, taki fabularny. <coughs> Więc chyba sobie go rozegramy. No a potem co? A potem chyba walimy już na Heroesy podstawowe? Albo na później przeznaczenia. Swoją drogą dajcie znać, czy jest jakiś mod, który pozwoli mi przenieść te scenariusze z Heroesów podstawowych i z Kuźni Przeznaczenia do Dzikich Hord. Bo jeśli jest, to ja bym bardzo chętnie go, słuchajcie, chciał wziąć. Jeśli będzie oczywiście taki. Nie wiem, czy będzie, może go nie być i to by mnie w sumie nie zdziwiło, jakby mnie go nie było. Ale jeśli by był, to dajcie znaka, bo no przydałby mi się, nie? Bo fajnie byłoby to jednak ogrywać na Dzikich Hordach, tak samo jak kampanię sobie rozgrywaliśmy też na Dzikich Hordach. Też było to przyjemne. No i nie będę ukrywał, że chciałbym to kontynuować właśnie w ten sposób, bo jednak Dzikie Hordy dodają takie rzeczy chociażby jak karawany, nie? Które są po prostu dla nas czymś totalnie naturalnym w tej grze, a... Coś ty zrobił. Które są dla nas czymś totalnie naturalnym w tej grze, a wiecie, a jednak tam tego nie było dodanego. Elaine. Elaine podbiegła, zobaczyła, że ktoś tam stoi, powiedziała o kurwa i zawróciła, nie? Dobra, spoko, widzę, że na dwa strzały musieliśmy cię wziąć. Rychu, mam cię na dwa strzały, nie? Czy tam Krzychu. Co tu możemy poświęcać? Jednostki za expy. No to faktycznie jesteśmy w stanie tutaj sobie wbić wysoki level, nie? Ale tak wysokiego nie potrzebujemy. Ja potrzebuję tylko zrobić sobie tutaj level. Znaczy, no wiecie, co potrzebuję zrobić. I pożegnać się już z tą mapką. Więc nie ma sensu większego chyba tutaj robić takich rzeczy. No już w gruncie rzeczy to jest jeden chuj, który ty pójdziesz. Oddajmy turkę znowu. I chyba teraz możemy się przenieść tutaj już może? Tu jest ten chłop, on mnie bardzo ciekawi, słuchajcie. A jak nie ten chłop, on się tutaj cały czas coś tutaj ten, nie? Dobra, zaraz ją naklepiesz. Tutaj są tyteksy. Okej. Podpójmy sobie do tego chłopa, on mnie bardzo ciekawi. Dobra, widzę, że tego tak teraz nie zrobimy. To jednak podbij tutaj, będzie szybciej. Już byśmy to mieli, ale jestem gałganem i źle kliknąłem, więc no wybaczcie. Podbijemy sobie tutaj do tego chłopa, bo to musi, coś z tym musi, kurczę, być. Coś tutaj musi być na rzeczy, nie? Bo ja nie wierzę, że zrobi tak sobie z dupy jedną chatkę chłopa i tyle, nie? Nie uwierzę w to, słuchajcie. Nie uwierzę. Zetkuj się. Śmigaj. Okej, coś tam mi mówi, że kielich gromu jest coraz bliżej. Też widzicie, że to nie jest predefiniowane, gdzie jest ten kielich gromu, bo to losuje. Wcześniej mi się gdzieś tutaj na północy pokazywało, że ten kielich gromu jest coraz bliżej. Teraz widzicie, że jestem tutaj na południu mapy i tym razem tutaj mi się to pokazuje, więc no jest to ciekawe. Dobra, chłopy, trochę się was boję. Nie robię sobie żadnego zapisu, ale trochę się was cykam, nie? No tutaj coś na pewno będzie. Okej. I co?
Okej, musimy je zabić. No dobra, spoko. To zabijemy sobie je. No i tak tutaj chcieliśmy płynąć, nie? O, a tutaj i tak się musimy wbić, bo chcę się wbić tutaj. Tak, bo tutaj jest też trochę rzeczy, które chcemy porobić. Dobra. Spoko. No jestem ciekaw. I będziemy musieli wrócić do tego rybaka, tak? Czy nie? No najwyżej go wrócimy i zabijemy, nie? Okej, już mi złapało walkę. Dobra, spoko. Na luzaczku. Ty gdzieś tutaj. I w ten sposób. One będą srać, pamiętajmy, tym swoim głównym... A, serio? Wy jesteście tak ten... No dobra. Spowolnimy któregoś. Tego. Dobra, jeden później to zrobi chociaż. Morduj. Podbitu. Siekaj. Super. Wpierdol hordy jak najbardziej. Super. Uda się nam to zrobić. Balista zabija 8, zabija 8. Zajebiście. Porobieni. Kuniak pokonał żywiołaki wody. Zapamiętawszy słowa dziwnego rybaka, przeszukuje wrak, znajduje w nim kawałki dziwnego metalicznego przedmiotu, zapewne... Co? Zniszczonego sekstansu, tak? A co, mam ten sekstans? Nie mam go. No to co, to bez sensu. Ty, oszukałeś mnie. Idę cię zabić. Co to miało być? Panie śmierdzący, dziwny stary rybaku? Mnie chcesz oszukiwać? Mnie? Mnie chcesz oszukiwać? Cel zrealizowany. No i co z tego mam? A, sekstans zostałem, spoko. Chcesz zabić rybaka? Tak. Okej, jestem chujem, nie? Zniszczyłem mu jeszcze chatę. No przepraszam. Myślałem, że dostanę z tego chociaż jakiegoś expa czy coś. Ja to tylko dla expa robiłem, panie rybaku. Ja nie chciałem pana... Ej, no teraz mam kaca moralnego. Może wczytać save'a? Teraz czuję się naprawdę źle z tym, że go zabiłem. Jeszcze to był, wiecie, taki dylemat moralny, nie? Bo on mi dał ten sekstans. Co mu pomogliśmy najpierw. On nam dał jeszcze nagrodę za to. Jeszcze gra się spytała, chcesz go zabić? Na pewno chcesz go zabić? A ja tak bezczelnie tak. No kurczę, szkoda mi go teraz, no. Spoko. No szkoda chłopa. Dobra, jebać to. Wiszor mistrzostwa. No dawaj, to jest dobra rzecz generalnie, nie? Tam tych burków nie będę kupował nawet. Was możemy pobić, spoko. Ło, dużo. Ja lubię takie duże staki rozbijać. W miarę git jesteśmy ustawieni.
Spowolni, nie wiem jego, chociaż mogłem bardziej się mogłem przyspieszać, wiecie? No już trudno. Gdzie ty dobiegniesz? Tutaj. No to podejdź tutaj. W sumie to jest bez sensu i tak, bo wpierdol zabija. No ale nieważne. Ty, tu. Nawet nie musimy many na was marnować, wiecie? Waluj go tutaj. Jeszcze spadł z inicjatywą teraz trochę. Tu gdzieś podbij. Teraz ty tak. Ładuj tam. Zabijesz wszystkich? Fantastycznie. No to ładuj ty tutaj. Fantastycznie. <laughs> Porobieni. Bardzo mnie to cieszy. Ok, oddajemy. Znaczy okejka. I teraz możemy sobie jeszcze bardziej sensownie, słuchajcie, wbijać levele. A daj mi to. A może jednak to. Kupiłem ten mistrzostwa i go nie użyję. Fantastycznie. Nadużywam słowa fantastycznie chyba, nie? Ale chuj tam. Przekleństw też. Dobra, 600 pedeków. No, teraz to są fajne expy wreszcie, słuchajcie. Teraz mamy naprawdę fajne expy. Kolejny tydzień mija. Gracz niebieski. Czy wreszcie Elaine zdobędzie wystarczającą armię, żeby mnie naklepać? Nie sądzę. Nie sądzę, ale może. Zwiększono liczbę, czy siłę czarów i wiedzę. Fajnie. Tak, z wami się pobijemy z chęcią. Bez takich strat. Mhm. Chcecie, to sobie wlatujcie. Nie zrobicie mu na tyle. Spoko, padłeś. Ty nic nie zrobisz, ty nic nie zrobisz. Okej. Ładuj. Bij do przodu. Balista, mam nadzieję, dobije tamtą jedynkę. Ej, nie dobiła. Okej. No dobra, morduj tutaj. Jakbyśmy mieli tego z dużą pałą, to byśmy już dwóch zabili, nie? Ale okej, tak. Nie są w stanie nam zrobić chociażby jednego cyklopa straty, więc na luzaczku, nie? Tak, zawalczymy ze strażnikami. Powtórzmy bitwę, why not? Powtórzmy ją sobie. Może się uda nic nie stracić, zobaczymy. Tu są cipy. Oj, cipy mi tu wlecą. No. A jak przyspieszymy, może się uda w pierdola przyspieszyć. Przyspiesz pierdola. Nie udało się pierdola przyspieszyć, no trudno. Trzech rębaczy. No i w szamanki zapewne, nie? Nie, w rębaczy też. Dobra, sześciu rębaczy, okej. Niech będzie, przyjmuję. Morduj. Jeb. Wbijaj. Dobra, to po kolei. 2400 obrażeń, super. Ładuj tu. Super, waituj, ładuj. Super, ty możesz waitować. Balista, ile zabija? 18, no i MVP dokończa, słuchajcie. <coughs> Żywot chip. To też dobrze, nie? To też dobrze. Dobra, jakiś artefakcik mamy, spoko. Ale to mnie nie za bardzo jara. Okręt szalamasy sobie zrobimy. Oddajmy turkę jeszcze raz. Dobra, tu mamy kościane smoczki. A nie chcę za bardzo na tę wyspę jeszcze pływać, wiecie? Bo nie chcę.
Aha, bo kościelne smoki się tam zrespiły, okej. To chodźmy tutaj. Chodźmy tutaj i słuchajcie, zaraz będziemy mogli jeszcze tutaj na północ, tu się przedostać, żeby, ale to już poza odcinkiem sobie zrobię, słuchajcie, żeby wbić się tam do tego gówna na dole, nie? Dobra. Który mamy w ogóle level na kuniaczku, co? 25, okej. Niewiele nam brakuje. Bardzo niewiele nam brakuje do tego ulta. Ale póki co, moi kochani, dziękuję wam wszystkim przeserdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się za tydzień już w sobotę. I skończymy sobie ten scenariusz Kielich Gromu. Przechodzimy sobie do następnego, więc piszcie, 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 jaki następny... Inaczej, piszcie, czy heroesy podstawowe piąte, czy heroesy z dodatkiem Kuźnia Przeznaczenia będą następnymi heroesami, które scenariusze będziemy sobie ogrywać. Trzymajcie się, cześć!